Minister zdrowia upublicznia dane pacjenta bez jego zgody, trochę łamiąc prawo i naprawdę mocno odwalił, trzeba to przyznać wprost. Minister Sprawiedliwości z kolei przegrywa z sądem, właściwie jego partia przegrywa z sądem, więc też zabawnie. A samo Prawo i Sprawiedliwość, poza wyznaczeniem i pokazaniem głównych kierunków na ten moment kampanii wyborczej, tworzy nam aferę grzybową.
Tak, nie przysłyszeliście się. Mamy w Polsce, w polskiej polityce poważnej rzeczy, jaką jest polska polityka, rzeczy, która wpływa na nasze życie, mamy aferę grzybową.
Więc o tym też sobie porozmawiałem, bo to jest temat... Chciałem powiedzieć ważny, ale to jest temat. To, to określenie, że to jest temat, jest lepszym określeniem niż to jest ważny temat. Więc serio, zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie wiedzieć, co się dzieje w polskiej polityce, będą wam się filmy wyświetlać, to jest naprawdę wartościowe i fajne, więc zróbcie to. Serdecznie dziękujemy naszym patronom i lećmy do materiału. Nie przedłużajmy, zostańcie do końca, bo tam będzie afera grzybowa, która jest no, ważna, ważna. Aczkolwiek zaczniemy od spraw naprawdę <laughs> ważnych. Minister zdrowia Adam Niedzielski zrobił trochę taką, no, złą rzecz. No bo słuchajcie, w Polsce od jakiegoś czasu pojawił się problem wypisywania bardzo dużej ilości recept przez internet. Takie receptomaty. Problem, nie problem, no dyskusja trwała, tak? No bo jedni twierdzą, że w sumie to dobrze, że można wypisywać tak leki przez internet, że jest do nich łatwy dostęp i tak dalej i że, nie wiem, są jakieś konkretne leki, które w Polsce mogą być problematycznie dostępne, ale w sumie w ten sposób można je sobie łatwiej załatwić, więc to jest dobre. Jak jesteś jakimś pacjentem onkologicznym czy coś, który, wiecie, cały czas bierze te same leki, to w sumie może wam je lekarz przypisywać. Spoko sprawa i po tej stronie ludzie tego bronili, no ale też była druga strona, która też dla jasności miała dużo racji, mówiąc o tym, że wiecie, no to jest jednak trochę patologia, że są jakby firmy, które zarabiają chore pieniądze na tym, że po prostu hurtowo wypisują leki i w sumie to chyba służba zdrowia nie powinna działać w ten sposób i chyba leki nie powinny działać w ten sposób, że są takim produktem, który po prostu sprzedaje się, wiecie, z taką marżą za to, że ci wystawią receptę i jakieś tam zewnętrzne firmy zarabiają na tym jakieś chore pieniądze. Obie strony tego sporu miały jakąś tam swoją rację, ale co do zasady próba ogarnięcia tego tematu i sprawienia, żeby był bardziej optymalny, nie wydawała się niczym kontrowersyjnym. Tylko że no ministerstwo bez żadnej konsultacji z lekarzami i w ogóle bez konsultacji z nikim stwierdziło, że po prostu wprowadzi, wiecie, jakieś ograniczenia, ile jeden lekarz może wystawić recept, w taki sposób, żeby właśnie trochę walczyć z tym procederem, że są jacyś lekarze, którzy, wiecie, po prostu hurtowo wypisują recept. No i jakby spoko, tak, tylko że z drugiej strony było to zrobione w taki średni sposób, no lekarze się trochę wkurzyli, że właśnie nie było konsultacji z nimi, no i pojawiły się różne zarzuty co do tego nowego wprowadzonego systemu. Jeden z lekarzy został zaproszony do T V N dwadzieścia cztery, no i tam powiedział, że jakby no jemu się to nie podoba, że to jest źle zrobione i tak dalej. I on nawet miał taki problem w którymś momencie, że nie mógł w ogóle recept wystawiać. W ogóle nie mógł wystawić recepty, no i to jakby było złe, no bo wiadomo, no z oczywistych powodów tak jest lekarzem, paraliżuje mu to pracę. Tutaj krytykuje Ministerstwo Zdrowia w ten sposób. Dobra, no jakiś lekarz sobie coś tam powiedział, nie? W sensie, często patrząc na to, jak zachował się PiS w poprzednich y, takich sytuacjach, można było odnieść wrażenie, że po prostu no, będą mieli to gdzieś i się nie odezwą, no i tyle. Ale minister zdrowia jednak postanowił, że odpowie, co się ceni. Tylko że odpowiedział w taki sposób, że nie jesteśmy pewni, czy to się ceni. Bo widzicie, minister zdrowia w ramach pokazania, że ten lekarz jakby tutaj jest zły, no to stwierdził, że udostępni jego dane i udostępni też to, co ten lekarz zapisywał i komu. I zrobił taki argument z tego, że a patrzcie, widzicie, ten lekarz tak mówi, że nie może wypisywać recept, a tak naprawdę to sobie chciał wypisać receptę i to mu jakby nie przeszło.
No i pojawia się pewien problem, bo z pozoru może wam się wydawać, no dobra, co z tego, no w sensie, że to jest jakiś tam zarzut tego lekarza, ale z drugiej strony pojawia się taki problem, że właśnie minister zdrowia ujawnił trochę tajemnicę lekarską, no nie jest lekarzem, ale ujawnił tajemnicę lekarską, tak, no bo powiedział, kto jakie leki bierze, tak, no bo jeśli powiedział, że ten lekarz wypisywał sobie i powiedział, jakie leki, no to wiemy, kto brał te leki, tak, kto sobie zapisywał te leki, kto chciał brać te leki, co jakby jest jednak trochę przypałem, bo narusza, no właśnie taką tajemnicę lekarską, jakąś prywatność taką podstawową ludzi, do, co do tego, żeby całe państwo nie wiedziało, jakie leki bierzesz. I wiecie, takie no mówienie, ej, patrzcie, ten typ bierze takie leki, haha, no dobra, bez haha, no to to jednak jest trochę przypał i tak no, nie wypada, to jest pierwsza rzecz, że w ogóle to się stało i mimo naszego takiego lekkiego tonu, to jest naprawdę srogi przypał, że ktoś po prostu może ujawnić, <laughs> okazuje się, że minister zdrowia może tak po prostu ujawnić to sobie życie w lekach, ale jest też druga kwestia, która naszym zdaniem jest nawet trochę ważniejsza, a mianowicie to, że to, co zrobił Niedzielski, tak naprawdę jest niczym innym jak podważaniem całej, ca- całego takiego, nie wiem, zaufania do państwa, do jego systemów takich też informatycznych naraz. Pojawiło się po tym, co się stało, poza tym, że bardzo dużo atakowania Niedzielskiego, to pojawiło się też bardzo dużo takich głosów z kategorii, o widzicie, rząd chce mieć te wszystkie informacje, chce cyfryzacji na przykład służby zdrowia, nie po to, żeby usprawniać proces, nie po to, żeby jakby faktycznie państwo sprawniej działało, tylko oni po prostu chcą wiedzieć, co my bierzemy za leki. Nie wiem, to zaczęły się pojawiać argumenty z kartami kredytowymi, nie? Że o właśnie widzicie, przez to, że płacimy kartami, będziemy płacić tylko kartami, to rząd będzie wiedział o nas wszystko i będzie sobie to sprawdzał, będzie to przeglądał. I normalnie można by powiedzieć, że to jest jednak troszeczkę paranoja tych ludzi, no bo Jezus Maria, myślisz, że minister będzie siedział i przeglądał, kto jakie leki bierze? W sensie, no właśnie to jest nasz problem, <laughs> że minister dosłownie udowodnił, że tak, jakby minister będzie siedział i przeglądał, jakie kto leki bierze. I to chyba nie buduje zaufania do tych systemów, które z zasady są dobre, tak w sensie ideowo są dobre, no bo jednak usprawniają działanie państwa, pozwalają lepiej prowadzić jakieś statystyki, lepiej działać na poziomie prewencji, patrzeć, które choroby są, wiecie, popularniejsze w społeczeństwie, z czym walczyć. I to super działa do momentu, w którym no właśnie nie występuje sytuacja, w której ktoś siada i sobie po prostu przegląda prywatne rzeczy jakichś osób, które mi się nie zgadza, bo to wiecie, nawet nie był atak polityczny na takim poziomie, w sensie, że to nie był atak na inną partię polityczną, nie, nie żeby to było lepsze, gdyby to się stało. Na pewnych poziomach może byłoby to nawet gorsze, gdyby, wiecie, nie wiem, PiS ujawnił leki Donalda Tuska, tak? W sensie, że nie wiem, bierze coś na, nie wiem, załóżmy jakieś leki psychiatryczne, czy cokolwiek, nie? To byłoby może nawet gorsze, ale zmierzamy do tego, że po prostu okazuje się, że tutaj nawet, wiecie, jakiś tam jeden lekarz, który się nie zgodził z ministrem zdrowia, nagle, że minister zdrowia po prostu no, albo kogoś wysyła do tego, albo sam przegląda mu jego historię, ma takie, o, takie leki sobie wypisałeś, tak? O, no nie fajnie. No to nie wygląda jak taka dobra sytuacja i sytuacja, która buduje zaufanie do państwa i wydaje nam się, że to w ogóle jest taki największy problem z całym tym wydarzeniem, bo ile oczywiście strasznym jest to, że komuś leki opublikowano, tak, w sensie zgadzamy się z tym, no to właściwie bardziej przerażające jest to, że rząd tak naprawdę przyznaje się do tego, że tak, jak chcemy sobie przejrzeć, kto coś tam zrobił i z kim się nie, kto się z nami nie zgadza, no to możemy dzięki naszym systemom i w ogóle nie mamy problemu, żeby to ujawnić. To jest naprawdę bardzo nieprzyjemną rzeczą, nie? Bo te systemy właśnie mogą działać pod warunkiem, że ludzie ufają w to, że właśnie nikt tam nie siedzi, żeby je przeglądać sobie pojedynczo dla, wiecie, jakichś swoich celów. Więc my trochę rozumiemy, dlaczego afera robi się tak duża, jak się robi, bo naprawdę robi się duża. Cała opozycja, tak mamy na myśli cała, w sensie wszyscy inni poza PiSem, wiecie, jakieś tam P O, Konfederacja, ale Lewica, nie wiem, Polska, wszyscy, wszyscy atakują w tym momencie Niedzielskiego, naprawdę bez wyjątku wszyscy po nim jadą. Wszyscy mówią, że Niedzielskiego trzeba dymisjonować. No a do tego wszystkiego PiS wydaje się, że trochę boi się bronić Niedzielskiego, że Niedzielski został zostawiony bardzo sam sobie w całej tej imbie i teraz próbuje się chyba trochę nieudolnie bronić. Aczkolwiek też nie dziwi nas to z perspektywy PiSu, bo w sumie no to jest naprawdę bardzo przegrana sprawa. To jest sprawa, w której ciężko wyjść z jakimś argumentem, że to było ważne, żeby to zrobić, to było potrzebne, żeby to zrobić. Nawet załóżmy, że ten lekarz sobie wypisywał te leki, nie? No to w sensie lekarze chyba sobie wypisują leki, mają do tego prawo, więc tak zastanawiamy się nad tym, czy to nawet gdyby powiedzmy nie miało tego aspektu, że Niedzielski, no wiecie, trochę złamał te tajemnice wszystkie i tak dalej, to to by było jakieś takie dramatyczne skutki, w sensie dla tego lekarza, że to był taki mocny argument, nie? Nawet gdyby nie cała ta otoczka, no bo w sumie co? Więc naprawdę wydaje się, że to było po prostu głupie ze strony Ministerstwa Zdrowia, że coś takiego zrobili. Nieprzemyślane i trochę ciężko to bronić, więc chyba teraz strategia jest na przeczekanie i właśnie jakąś taką obronę w pojedynczym zakresie. I oczywiście to nie jest jakiś game changer, to nie sprawi, że teraz nagle słupki się posypią dla PiSu, aczkolwiek jedna rzecz, którą to może sprawić, to jest takie trochę jednak przypomnienie pewnej bezkarności, którą się PiSowi bardzo mocno zarzucało w którymś momencie. Od dawna nie było jakiejś takiej dużej afery związanej z tym, że wiecie, ktoś krzyczał, trzeba zdymisjonować ministra jakiegoś. Chyba ostatnia taka poważniejsza to była ta rakieta, kiedy mówiło się o Błaszczaku, że powinien zostać zdymisjonowany. No teraz jest Niedzielski i znowu nie zostanie zdymisjonowany, znając życie. Więc to znowu będzie sygnał co do tego, że o, patrzcie, PiS robi złe rzeczy i nikt nie ponosi za to konsekwencji i tak dalej, co przed wyborami może jakoś tam lekko, wiecie, dołączyć do tej całej puli rzeczy, które irytują wyborców, którzy na PiS głosować nie będą, będą specjalnie głosować na opozycję, żeby PiS nie wygrał. Więc to jest jakiś wpływ, którego byśmy się doszukali w kontekście wyborów. Przejdźmy dalej, Ziobro, bo Ziobro miał niedawno w ogóle bardzo podobną sprawę. Nie? On też ujawnił dane ofiary tego ataku w sprawie tej dziewczyny, która zaatakowała tą dziewczynę z tęczową torbą, tak? W sensie wiecie, o jaką sprawę chodzi. Tam sytuacja z jednej strony była trochę podobna, z drugiej była trochę inna, no bo to też nie chodziło już o takie rzeczy w stylu właśnie tego systemu medycznego i tak dalej, tylko po prostu akta sprawy. Powiedzmy, że to była trochę inna sprawa i ona się dużo mniej poniosła, też nie oszukujmy się, tak? W sensie ona dużo szybciej umarła. Ta z Niedzielskim w wielu względach jest po prostu dużo bardziej taka hardkorowa właśnie, bo te dane wyciekły i tak dalej. Ale to nie jest jedyny problem Ziobry, bo widzicie, Ziobro, który jest ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, jest najbardziej prawnym człowiekiem w Polsce w tym momencie, najbardziej chyba związanym z prawem, ma najwięcej takich funkcji ważnych, jeśli chodzi o prawo. Przegrał w sądzie. Tak właściwie to nie on, dobra, nie on, tylko jego partia, ale to wiecie, o co chodzi. A partia w sądzie przegrała swoje sprawozdanie finansowe. W sumie nie wiem, czy tak to nazwę. P K W, Państwowa Komisja Wyborcza, im odrzuciła sprawozdanie, bo no tam zrobili jedną głupią rzecz, o tym zaraz. No i oni poszli z tym do sądu, bo stwierdzili, że nie, tak nie może być, to jest niesprawiedliwe. No i sąd tak spojrzał na to i stwierdził, no nie, no dokładnie tak może być. No tak, odrzucamy wam też. To oczywiście jest problematyczne na takim poziomie, że przez to, że odrzucą wam sprawozdanie finansowe, to na przykład nie dostajecie subwencji, aczkolwiek to trochę nie ma w tym momencie znaczenia w kontekście Solidarnej Polski, bo i tak są pod płaszczykiem PiSu, to jest bardziej problem wizerunkowy, a żeby oddać im sprawiedliwość, poszło o naprawdę jednak głupotę w jakimś stopniu, bo to nie jest tak, że zrobi jakiś niesamowity wałek na jakieś niesamowite pieniądze i dlatego im odrzucono to sprawozdanie, tylko tam poszło o półtora tysiąca złotych, które jacyś tam ludzie wydali ze swoich prywatnych Pieniędzy na materiały biurowe, im partia to oddała potem. Czyli no wiecie, to naprawdę mogła być sytuacja z kategorii ej, zabrakło nam zszywaczy, czy ktoś może pójść do sklepu i kupić zszywacze? No, ktoś poszedł, ale zapomniał, nie wiem, karty partyjnej, więc zapłacił swoją własną, wrócił do tam, zostawił rzeczy i sobie zrobił przelew z konta, żeby mu się zgadzało. W sensie, dla jasności, jakby to nie jest hardcore, nie oszukujmy się. Ale z drugiej strony, no w sensie minister Ziobro jednak powinien tutaj, no, szanować sprawiedliwość i prawo mówi wprost, tak, że no nie wiem, partie polityczne nie mogą sobie brać kredytów od kogo chcą, czy pożyczek w tym wypadku od kogo chcą, tylko jednak od banków, a to nie była pożyczka od banku, ale jednak to wiecie, no była jakaś forma pożyczenia pieniędzy i tak dalej. Prawo mówi wprost, no i to właśnie powiedział sąd, więc to jest jakby zabawna sytuacja po prostu, że minister sprawiedliwości ma taki problem. On nie wpłynie jakoś super na to, aczkolwiek on w jakimś stopniu mógłby wpłynąć teoretycznie na y, suwerenną Polskę, bo to jeszcze był problem Solidarnej Polski, a teraz jest suwerenna Polska, inna partia. No i nawet ludzie się kiedyś śmiali, że właśnie on zakłada tą nową partię po to, żeby uniknąć <laughs> odpowiedzialności za to, bo to sprawa się toczyła już jakiś czas. No i na szczęście suwerenna Polska już nie ma takich problemów. Suwerenna Polska może mieć inne problemy, bo jak oni zrobili konwencję, to stara partia za to zapłaciła i znowu może nastąpić dokładnie ten sam problem. <laughs> Całkiem zabawne i przyszłe sprawozdanie nowej partii też mogą im odrzucić właśnie z takich powodów, co byłoby naprawdę zabawne i teoretycznie mogłoby mieć wpływ na ich zdolność negocjacyjną, no bo właśnie to jeszcze bardziej nakłania ich do tego, żeby włączyć się do jakiejś większej partii, żeby ona zrobiła nad nimi parasol i wiecie, żeby to tamta partia dostała subwencję i im przekazała ich część, no bo tak to się też czasami robi. Ale z drugiej strony, czy to miało jakiś duży wpływ na decyzję Solidarnej Polski, suwerennej Polski, suwerennej Polski? Wydaje nam się, że nie, z prostego powodu, gdyby oni poszli sami, to mają tak małe poparcie, że i tak by subwencji nie dostali, bo by nie weszli do Sejmu, nie przekroczyliby tam jednego procenta prawdopodobnie nawet, więc hajsu tak czy siak by nie dostali, więc wydaje nam się, że to nie był jakiś taki wielki element, to jest bardziej zabawne, bo po prostu minister sprawiedliwości i jego partia no nie ogarniają ewidentnie, co jest dosyć ironiczne samo w sobie. Ale przejdźmy już do ostatniego tematu, jakim jest Kaczyński, który tak trochę zapowiedział takie najważniejsze rzeczy z perspektywy PiSu w perspektywie najbliższego czasu. Namalował on nam po prostu, o czym PiS będzie mówił w tych wyborach tak naprawdę. Więc mamy co? Mamy bezpieczeństwo, mamy gospodarkę, mamy suwerenność oraz kształt życia publicznego i społecznego. No więc szybko przerabiając te tematy, bardzo szybko przerabiając te tematy. Co do bezpieczeństwa, to jest chyba rzecz najciekawsza, o której wiemy prawdopodobnie najwięcej na takim poziomie, że to, że PiS będzie grał bezpieczeństwem w tej kampanii, było oczywiste dla wszystkich od dawna, wszyscy to mówili, to nie jest żadna nowa informacja. Co się stało teraz i co PiS zaczyna robić, to jest ciekawe i trzeba to obserwować, to jest pewna narracja, którą robią w stronę P O, pewien pomysł taki no właśnie na kampanii, który mają, czyli akcja o reklamówkach P O. To jest nawiązanie do tej sytuacji, kiedy Sterczewski biegł na granicę z tymi torbami Ikei. Pewnie pamiętacie te obrazki. No i to jest takie nawiązanie i pokazanie, że Platforma Obywatelska ma takie, a nie inne podejście do bezpieczeństwa, że PiS jest jedynym gwarantem bezpieczeństwa w Polsce i dlatego musisz głosować na nich. To jest jakaś narracja, jest ciekawa i bezpieczeństwo to bez wątpienia, no nie po to wydają takie pieniądze, żeby tym nie grać, aczkolwiek tak jak mówiliśmy już parukrotnie, to jest problematyczna narracja, no bo z drugiej strony mamy takie małe afery, albo duże afery w stylu rakieta w Polsce, albo śmigłowce. Przy czym śmigłowce to jest trochę inny rodzaj afery i to ewidentnie nie jest takie ważne, no bo to jest kwestia bardziej, no tak, no zostały potem zauważone. To, to został szybko rozwiązany temat, ale jest ta rakieta, która się ciągnęła tak długo i pokazywała w pewien sposób braki, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Polski, tak, w sensie z perspektywy PiSu, no to, to, to jest dużo ważniejszy temat i wydaje nam się, że dlatego temat bezpieczeństwa może być dla PiSu problematyczny, bo oni mogą mówić, ile wydają, mogą mówić, jaki mur zbudowali, ale na koniec zawsze można im powiedzieć, no tak, ale rakieta, nie? I to jakby trochę zbija ich moc w tej narracji, więc to jest ciekawe, będą się na tym bardzo mocno kłócić prawdopodobnie, ale no, na pewno tego tematu nie zostawiam. Teraz przeszli do ofensywy i atakują P O. Zobaczymy, jak to się skończy.
Gospodarka, no to właściwie wiadomo, nie? No bo gospodarka, każda partia musi mówić o gospodarce. PiS na ten moment tak naprawdę o gospodarce to mówi tyle, że patrzcie jak jest super, patrzcie jak super zrobiliśmy, zagłosujcie na nas, to będzie dalej super. To jest mniej więcej to, co PiS mówi. Mamy kwestię suwerenności, ale tutaj też już dużo zostało powiedziane, tak? Mieliśmy tą y, konwencję w Turowie. Ogólnie Unia Europejska nie zabierze mi wolności, ta narracja bardzo połączona z suwerenną Polską, dosyć oczywiste. No i ostatnie to kwestie kulturowe, też dosyć oczywiste. PiS będzie robił y, dalej wojnę kulturową, będzie brał udział w wojnie kulturowej, też nikogo nie powinno to dziwić. PiS raczej na wojnach kulturowych działał zawsze, na poziomie wojen kulturowych działał zawsze od dawien dawna, od tak wybory w dwa tysiące piętnastym, wybory w dwa tysiące dziewiętnastym, wybory prezydenckie i tak dalej, i tak dalej. Na pewno to będzie, nie ma co się tutaj w ogóle, nie ma co się zastanawiać. Pytanie jedyne brzmi, bo my jesteśmy autentycznie ciekawi, na jaką mniejszość, łamane nie wiem, na jakiś tam, jakich konkretnych uchodźców i tak dalej, padnie tym razem w kole fortuny, w wielkim losowaniu grupy, która będzie tutaj na przedzie wojny kulturowej. Jesteśmy całkiem ciekawi, zobaczymy, czy będą kreatywni, czy jakby wrócą do sprawdzonych klasyków, to się okaże. <laughs> Aczkolwiek mamy wrażenie, że znaczenie wojny kulturowej w ostatnim czasie trochę spadło, więc jesteśmy ciekawi, naprawdę jesteśmy ciekawi, czy to jest narracja, którą będzie warto w tych wyborach pchać jakoś bardzo mocno. No i oczywiście bezsprzecznie jest jeszcze jedna rzecz, którą PiS między innymi właśnie powiedział, która jest bardzo ważna. Jest to inba grzybowa. Bo przekaz Jarosława Kaczyńskiego był mniej więcej taki. Grzyby to wolność. Znaczy, dobra, niedokładnie, że grzyby to wolność, ale Jarosław Kaczyński stwierdził, że wolność Polaka do chodzenia na grzyby to jest niemal karta praw podstawowych. Zresztą to, tego nie powiedział, ale no, że to jest ważne, to jest ważne. Wolność do chodzenia na grzyby. Takie zasugerowanie, że tylko PiS jest gwarantem wolności dochodzenia na grzyby? Możecie powiedzieć, że to głupie, możecie powiedzieć, że to jakby kto atakuje grzyby, nie? W sensie kto, kto chce zabronić Polakom chodzić na grzyby? A my widzieliśmy na przykład analizę, no poważnie, to, to nie jest żart, widzieliśmy analizę, w sensie na Twitterze co prawda, ale jednak, od konta, które nawet szanujemy często, które robiło takie porównanie, że grzyby są ważne w Google, w sensie, że ma dużo wyszukiwań, więc w sumie to może nie być jakieś takie super głupie. My teraz nie wiem, czy on to zrobił ironicznie, czy nie. W sensie naprawdę grzyby? Ewidentnie grzyby mogą po prostu zmienić kampanię wyborczą, tak? Grzyby to może być nowo, nowy opus magnum polskiej polityki. I no co mam powiedzieć, no grzybiarze wszystkich regionów łączcie się, żeby wstać o czwartej jechać na grzyby, tylko po to, żeby się dowiedzieć, że wszystkie są już wycięte i nie ma żadnego w lesie, bo ktoś przyjechał o drugiej trzydzieści, bo są prawdziwe kozaki, które tak robią. I nie wiem, może, może to jest jakieś zagrzybianie terenów leśnych, to jest jakiś program PiSu w tym momencie. Nie, nie wiem, przepraszam, ale jakby ja nie rozumiem, w jaki sposób grzyby stały się ważne. Na takim poziomie, że nie wiem, z jednej strony po co Kaczyński o nich mówi, z drugiej strony po co ludzie podłapują temat grzybów, w sensie teraz czuję się trochę winny, ale my wam relacjonujemy, co się dzieje w polskiej polityce, to nie jest nasza wina, bo naprawdę grzyby stały się polem do dyskusji. Oczywiście zapomnijmy o nich w ciągu następnych piętnastu minut, ale i tak jakby czemu polska polityka sobie to robi? Naprawdę zdarzyło się więcej ważnych rzeczy. Jakby ja skończę ten temat, nie będę mówił o grzybach. Grzyby, cudowna rzecz, jakby idźcie na grzyby, nie słuchajcie polityków czy coś. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W każdym razie, żeby, żeby wiedzieć, co się w polskiej polityce dzieje bez słuchania polityków, stawcie na lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. Coś z grzybami, bardzo grzybny film, polecamy go serdecznie. To jest nasz Instagram, tam są newsy na bieżąco, też w sumie polecamy. Dlatego serdecznie dziękuję naszym patronom i zachęcamy naszego Patronite'a, żebyście zerknęli, żebyście nam wpłacili pieniądze, jeśli podoba wam się, co robimy, nas pomogli. My w zamian za to wszystko możemy, jak zawsze, tylko
Starać się starać dla was. Cześć!